Siemanko, moi drodzy, kolejny tydzień za mną, niestety, kolejny tydzień za mną. Kosa nie została wydropiona, a w związku z tym otwieramy dalej, ale w międzyczasie oczywiście losujemy skina dla komentujących, którzy oglądali odcinki z poprzedniego tygodnia. Jak widzicie, mamy wczytane dni od 15 do 21, a więc najpierw losujemy, z którego dnia będziemy brać komentarze do losowania o skina. Lecimy. I będzie to dzień 20. Dzień 20, <laughs> dzień jubileuszowy, podczas którego przekroczyłem granicę 100 skrzynek. Także z tego dnia będziemy brali komentarze i już przenosimy się do kolejnego losowania. Komentarze wczytane, zduplikowane komentarze odfiltrowane i ruszamy z losowaniem, moi drodzy. Działo lamy, rewolwer trafia do Paweł Frąckiewicz. Gratulacje, ziomeczku, mój drogi przyjacielu. Rewolwer za chwilę leci do ciebie, także zaakceptuj ofertę. A ja już teraz zapraszam ciebie oraz innych do udziału w kolejnej zabawie, która startuje oczywiście właśnie w tym momencie. W tym tygodniu do zgarnięcia USPS Moment Siły w StatTraku. Wystarczy, przyjacielu, że zostawisz łapkę w górę i komentarz dowolnej treści. Zostawcie też swoje trade linki w opisach swoich kanałów, żebym mógł podesłać skina do zwycięzcy. Losowanie, moi drodzy, już za 2 tygodnie, co jest wyjątkiem, ale też mam króciutki urlop, także wylosujemy skina za 2 tygodnie. Także łapkujcie, komentujcie i czekajcie na losowanie. Powodzenia! Siemanko, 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 witam was najgrubszy suchy w mieście. Dzisiaj 5 skrzynek kolejnych przed nami do otwarcia. Wielu z was pytało w komentarzach, kiedy skrzynia Brawo, kiedy skrzynie CSGO. Moi drodzy, oczywiście no, tak drogich skrzyni otwierał nie będę, bo my tutaj staramy się udowodnić, że można wydropić kosę i można wyjść na plus, a otwieranie tamtych skrzynek no jest, krótko mówiąc, po prostu totalnie nieopłacalne, no chyba że mówimy o jakimś mega wielkim szczęściu. Dlatego otwieramy sobie dzisiaj skrzynię cienia, 5 kluczy, 5 skrzyneczek. Nie przedłużamy, a wy zostawcie w tym momencie łapeczkę w górę, komentarz, napiszcie, Czy może zgubiłem jakąś skrzynię po drodze? Wydaje mi się, że chyba nie otworzyłem jeszcze skrzyni zimowej ofensywy, ale jeśli macie jakieś uwagi co do tego, jakie skrzynki pominąłem, to dajcie znać. Oczywiście mówimy o skrzynkach, które dropią kosy, a nie rękawiczki. Także takie nazwy skrzyneczek podeślijcie mi w komentarzu, żebym sobie sprawdził. A my lecimy. Pierwsza skrzyneczka, moi drodzy, Uspik w StatTraku, Factory New i dziękuję elegancko. Ok, nie jest to Uspik, jest to makrela. Oczywiście piękna makrela. No i nie jest to Factory New, do czego się ostatnio już przyzwyczaiłem, 0,53. Także słabiutko, bardzo mocno. Druga skrzynia, nie czekamy, lecimy. Różowe przelatują. A my mamy Famasa w StatTraku, coś pięknego. Famas w StatTraku 0,35. Dobrze, dobrze. Dobrze, panie Bobrze. Trzecia skrzyneczka dnia dzisiejszego. Znowu różowe. No tych różowych to dało bardzo niewiele, ale mamy przynajmniej fioletowego. 007 Minimal Wear. Minimal Wear. No nie wygląda na Minimal Wear, ale dobrze. No szanujemy <laughs> fioletowe skiny, <laughs> szanujemy. Oczywiście no, przydałby się chociaż różowy, już nie mówimy o czerwonym nawet, no bo nie mówimy, ale przydałby się przynajmniej różowy. Dobrze. 0,1 Minimal Wear. I ostatnia skrzynia dnia dzisiejszego, moi drodzy. Przypominam o łapeczkach oczywiście, będzie mi bardzo miło. Lecimy dury. Lecimy dury. <laughs> Zielony Marine. Po raz kolejny 008 Minimal Wear również. No i tym skinem kończymy dzisiejsze nasze posiedzenie. Moi drodzy, 5 kolejnych skrzynek otwartych. Wnioski jakie są, widzicie sami po lewej stronie ekranu, ale no nie poddajemy się, chociaż wiele zależy od Was. Jeśli będzie tych łapek coraz więcej, jeśli będziecie chcieli to oglądać, będę tą serię kontynuował do skutku. Ale muszę widzieć, że chcecie, także jeśli, przyjacielu, jeszcze łapki nie zostawiłeś, bo zapomniałeś, bo nie wiesz, czy zostawić, to zrób to teraz, żebym wiedział, że chcesz nadal to oglądać. Zapraszam Was już dzisiaj na godzinę 13 dnia jutrzejszego. Zapraszam Was na live z cyklu Skiny Grajo, bo tam rozdajemy skiny dla graczy, dla widzów, dla donatorów, dla każdego. Jest śmiesznie, gramy i jest w ogóle fajnie. I widzimy się już jutro. Elo!